jeden. Reżyser Gareth Edwards celowo ograniczył czas ekranowy tytułowego potwora w pierwszym filmie z nowej trylogii Legendary. Godzilla pojawia się przez zaledwie osiem minut, mimo że film trwa ponad dwie godziny. Ten zabieg był inspirowany Szczękami Spielberga, gdzie groza wynikała z tego, czego nie widać. Edwards chciał, by widzowie czuli napięcie, zanim w ogóle zobaczą stwora. Dopiero w ostatnich scenach potwór ukazany jest w pełnej krasie, co paradoksalnie tylko spotęgowało jego siłę. dwa. W pierwszym Obcym z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku nie było C G I. Głównego potwora grał Bolaji Badejo, nigeryjski artysta mierzący ponad dwa metry wzrostu, wybrany ze względu na swoją nienaturalnie smukłą sylwetkę. Kostium stworzony przez H R Gigera był tak klaustrofobiczny, że Badejo mógł przebywać w nim tylko przez krótki czas. Sceny z Obcym były filmowane w cieniu i z bliska, by widzowie nie zorientowali się, że to po prostu człowiek w przebraniu. trzy. W remake'u Petera Jacksona King Kong był cyfrową postacią, ale nie stworzoną z komputera. Andy Serkis, znany wcześniej jako Gollum, zagrał Konga techniką motion capture, a jego mimika została przeniesiona jeden do jeden na cyfrowego goryla. Serkis przez tygodnie studiował zachowanie prawdziwych goryli, by potem naśladować je przed kamerami. Jackson chciał, żeby Kong miał emocje, a nie tylko dzikość, i to właśnie Serkis je zagrał. cztery. W wersji z Belą Lugosim klasyczny film grozy z wytwórni Universal nie miał w ogóle muzyki ilustracyjnej. Przez cały seans towarzyszyła widzom jedynie cisza i dialogi. Taki był standard kina dźwiękowego w pierwszych latach. Efekt? Atmosfera była jeszcze bardziej niepokojąca. Dziś wydaje się to po prostu nietypowe, ale wtedy brak muzyki potęgował napięcie i skupiał uwagę na przerażającym spojrzeniu Lugosiego, który nigdy nie mrugał podczas ujęć. pięć. Choć kształt wody wygląda jak dzieło C G I, tytułowy potwór był w sto procent praktycznym kostiumem. Doug Jones, aktor specjalizujący się w rolach stworzeń, spędzał po trzy godziny dziennie na charakteryzacji. Kostium miał ruchome elementy sterowane zdalnie, a całość zaprojektowano tak, by sprawiać wrażenie realistycznego, żywego stworzenia. Guillermo del Toro uparł się, by nie korzystać z efektów komputerowych przy głównym bohaterze i właśnie dzięki temu jego potwór stał się tak ludzki.